Cześć kochani, witam Was w nowym vlogmasie. Słuchajcie, ja jestem akurat w Galerii Katowickiej, nie w Galerii Katowickiej, ale w galerii jestem u siebie w mieście i stwierdziłam, że Wam trochę pokażę fajnych rzeczy, na które mogłyby być prezentem. I wejdziemy sobie dzisiaj pierwsze co do Home and You. Bo myślę, że tu jakby można znaleźć pełno fajnych prezentów właśnie, które, które są, no, które się idealnie po prostu nadają na prezent. To są bardzo fajne rzeczy, które szczególnie jak jesteś już dorosły, to myślę, że bardzo się właśnie cieszysz z takich rzeczy, więc już Wam, już Wam pokazuję. Kochani, zacznijmy sobie, o może tak, od koca. Słuchajcie, koc to jest najlepsza rzecz, jaką możecie komuś kupić. I tutaj macie teoretycznie sto osiemdziesiąt dziewięć, natomiast patrzcie, jaka jest promka. Druga rzecz za dziesięć procent tylko swojej ceny. Więc kupujecie jeden dla siebie, drugi dla kogoś i macie dwa koce w cenie tak naprawdę jednego. Więc to jest taka fajna rzecz. Słuchajcie, kolejna to świeczka. Pięknie pachnie. Tu macie na przykład taką inną. Świeczki są naprawdę super pomysłem, bo, bo po prostu zawsze ludzie ludziom lubią, jak im ładnie pachnie w domu i to jest zawsze fajne. Kochani, kubeczki, filiżaneczki wszelkiego rodzaju. Tu jeszcze patrzcie, macie promkę w ogóle w Home and You, więc można fajnie wyhaczyć. A ja lubię te kubki z Home and You, są naprawdę super. No i tu macie dużo, dużo, dużo więcej. Pięknie to wygląda, naprawdę. Miseczki, no ja bym była zachwycona, nie? Z takiego prezentu. No, śliczne. Słuchajcie, fajne też są zestawy. Na przykład właśnie dzbanuszek i cztery kubeczki. To jest mega fajne. Ja wiem, że to jest nudne, ale powiem Wam, że ja jestem fanką akurat praktycznych prezentów. Raz na czas lubię jakiś taki, wiecie, sentymentalny, ale naprawdę mnie bardzo cieszą takie prezenty, bo to jest po prostu coś, czego ja będę używać. Nie, jakieś takie, no Home and You jest wypchane takimi rzeczami, więc no. Tu też macie fajny zestaw. Właśnie świeczkę z olejkiem, który będzie pachniał pięknie. Mega spoko. Słuchajcie, tutaj patrzcie, jakieś śliczne rzeczy. To nie jest praktyczne, ale jest piękne. Też bym mogła to dostać. Przepięknie to wygląda.
Tak więc Home and You jest zawsze świetnym pomysłem, zawsze coś tam fajnego znajdziecie. Szczególnie myślę dla pań, że to jest takie fajne miejsce, gdzie można sobie coś fajnego kupić i coś znaleźć, więc, więc właśnie, właśnie tak. Jakby ja chyba abstrah- będę abstrahować od biżuterii, wiecie, nie będę, nie będę wspominać o biżuterii, bo to jest, to jest oklepane, myślę. Ale na przykład fajnym pomysłem też będzie na przykład jakiś bon do sieciówki typu H and M. Ja na przykład lubię takie, e, takie fajne jakieś właśnie bony, bo to jest spoko. Szczególnie jak nie masz konkretnego pomysłu, to to zawsze ktoś wykorzysta, nie? Czy bon do Rossmanna, do Sephory, no to jak tam, jak tam chcesz, jak tam wolisz. Ale właśnie myślę, że to jest fajne, fajne miejsce, żeby, żeby gdzieś tam spróbować poszukać jakiegoś fajnego prezentu. Ale teraz wejdziemy jeszcze do dwóch sklepów. Na pewno do jednego, bo mamy tu Tediego. Więc wejdziemy do Tediego i zobaczymy tam. Na pewno coś fajnego znajdziemy. Słuchajcie, w Tedim jest dosłownie wszystko. Wszystko, co chcecie, więc można jakieś puszki, jakieś kubki. Tu słuchajcie, z D C kubki. Ja nie jestem fanką D C, ale na przykład jak ktoś jest fanem, to jest super. Widzę, że też są z Marvela, więc mega spoko. Tu widzę nawet ze Star Warsami. Pokażę wam to. Przesłodkie to jest. To jest Baby Yoda. Pięknie to wygląda. Właśnie tu są takie kubki. Mega fajne miseczki przeróżne, słuchajcie. No tak naprawdę full wypas. Wszystko jest. Słuchajcie, Teddy jest naprawdę super, jak nie macie dużego budżetu na prezent, a chcecie zrobić coś może nawet handmade i połączyć, no to e, też są świeczki oczywiście, że tak, ale możecie zrobić różne rzeczy fajne, które możecie zrobić własnoręcznie i to jest super, bo tu jest taki dział papierniczy, który jest naprawdę wielki. No i na przykład możecie zrobić, o, to jest fajne, macie taką szkatułkę i sobie, sobie na przykład ją malujecie, nie? Albo, albo coś innego, albo takie pudełeczko. Mega fajne to jest. Bardzo. I słuchajcie, to kosztuje pudełeczko piętnaście złotych, więc kupujesz różne rzeczy inne do tego i to jest naprawdę super, nie? Tutaj macie wszelakie jakieś farby, wszystko tu macie, znajdziecie. Papierniczy tutaj, kwestie papiernicze są tutaj naprawdę super i no po prostu znajdziecie wszystko. Więc jakbyście szukali właśnie jakiegoś fajnego prezentu handmade, to słuchajcie, to to jest naprawdę super pomysł. My My zrobiliśmy taki myk na nasze wesele, żeby podziękowania robiliśmy dla naszych gości, to wiecie co zrobiliśmy? Ręcznie robione breloczki do kluczy. Mega fajny to był pomysł. I też kupiliśmy drewniane breloczki, kupiliśmy stempelki, kupiliśmy kolorowy tusz i słuchajcie, rob-, zrobiliśmy, zajęło nam to może dwie godzinki i, i zrobiliśmy i mamy takie fajne cudeńko, więc to jest naprawdę super i myślę, że warto. No naprawdę jest tu tego pełno. Jest tu tego pełno, wszelkie, wszystko tu możecie zrobić, naprawdę wszystko, nie? Więc myślę, że to jest fajne miejsce. I na pewno coś wymyślicie na bank. Słuchajcie, byłam w Pepco, ale tam powiem wam, że nic ciekawego nie ma. E, i jeszcze jedną fajną rzeczą na pewno będą skarpety, słuchajcie. To jest rzecz, która się stała bardzo modna w ostatnich latach i myślę, że skarpetki, fajne skarpetki w jakimś takim ciekawym wzorze, to jest naprawdę spoko pomysł, żeby po prostu móc, żeby po prostu móc kupić i myślę, że to jest bardzo, bardzo wygodne. E, rozmiary są takie bardziej ogólne, więc nie trzeba znać dokładnego rozmiaru, ale myślę, że to jest bardzo fajne i bardzo wygodne, więc na przykład czadowe skarpety są mega, mega fajne. Słuchajcie, ja idę do domu. Jeszcze trochę do Was pogadam, jak dojadę do domu, ale mój głos na razie no nie jest w najlepszej formie. Mamy na, miejmy nadzieję, że nic się gorszego jeszcze nie stanie. Ale dobra, kończę. Się ludzie dziwnie gapią. Kochani, jestem w domu. Jak widzicie, jestem w bluzie, ale też mam pod spodem golf. No i co, słuchajcie? E, czekajcie. I no i co? Z racji tego, że e, mieszkamy w domu jednorodzinnym i nasypało tyle śniegu, no to trzeba odśnieżyć, więc idę odśnieżać. Słuchajcie, pomogę teściowej, podśnieżamy i no i dopiero jak podśnieżam, to przyjdę do Was pogadać. Chyba mi to nie zaszkodzi, nie? Powinno być git. Jeszcze szalik ubieram i idę. No i co, kochani? Jest dwudziesta? Coś takiego? Ja dopiero przyszłam od teściów. No ale to wiecie. Spokojnie. Chwilkę muszę się legnąć i poleżeć. Jakoś tak mnie złapało taka senność, ale może po, to po tym grzańcu, bo wypijam grzańca i może dlatego. No więc drzemnę się chwilkę i... W sensie nawet nie drzemnę, po prostu obejrzę jakiś film leżąc tutaj, właśnie dokładnie tutaj. E, położę się i słuchajcie, chwilę poleżę i zaraz się do Was odezwę, tylko zrobię sobie herbatkę i chyba zrobimy dzisiaj live'a na Instagramie, na, nie na Instagramie, tylko na TikToku. Zrobię chyba dzisiaj spontanicznego live'a, jakiegoś króciutkiego. Ale to zaraz, za chwilę zdecyduję, po prostu za chwilę. Chociaż ten mój głos nie jest najlepszy, ale to za, za chwilę zdecyduję. Najpierw za chwilkę odpocznę.
No i co, kochani, jest dwudziesta, prawie dwudziesta druga. Um, no i co? Ja tak naprawdę robię herbatkę, bo zaraz Rafał wraca. No i chciałabym do Was trochę pogadać a propos właśnie a propos tych prezentów, więc zaraz właśnie zrobię mu herbatę i siadam do Was. W międzyczasie spięłam sobie włosy po prostu, ale kochani, tak a propos prezentów, myślę, że dużo fajnych prezentów jest, które można gdzieś tam, wiecie, kupić komuś. Myślę, przynajmniej ja rekomendowałabym, za dużo powiedziane, ale ja myślę, że najfajniejsze prezenty się sprawdzają takie dość praktyczne, bo po prostu łatwo je wykorzystać. Lep- jest coś w tym, że po prostu one lepiej się sprawdzają, ale z drugiej strony, no ale takie rzeczy jak właśnie jakieś bony do, do jakichś drogerii kosmetycznych naprawdę są super. Ja też mówię Wam z mojego doświadczenia, co, co mi się podoba, więc, więc to nie jest też tak. Myślę, że coś do domu zawsze jest fajnego. Jakiś fajny kubek, jakiś, jakiś właśnie, jakieś właśnie takie rzeczy. To jest mega fajne. W Home and You naprawdę można znaleźć bardzo fajne prezenty, różne fajne i można też pomyśleć o czymś, co wiemy, że podoba się tej osobie, na przykład nie chce, nie chce wydać na to pieniędzy, bo szkoda, bo wiecie, a dobra, następnym razem, następnym razem i wiecie, i po prostu można właśnie na coś takiego przeznaczyć te pieniądze. To też jest właśnie super pomysł, żeby pomyśleć o, o czymś, co ta osoba by sobie chciała kupić, a szkoda jej pieniędzy. Bo jak dostanie to w prezencie, to będzie zadowolona, a no nie wyda tych pieniędzy, nie? Więc myślę, że to jest fajne, yy, fajnym prezentem. Ale to zobaczycie jeszcze, co ja, co ja właśnie będę kupować moim bliskim na święta, naszym bliskim, w zasadzie moim i Rafałowi bliskim. E, będziemy kupować na święta, no i e, zobaczymy. Właśnie zobaczymy. Myślę, że będzie fajnie e, i myślę, że będą fajne prezenty, takie też praktyczne. E, my mamy raczej taką tradycję, że się pytamy, co chcemy na święta i sobie mówimy takie porządne jakieś rzeczy, albo po prostu coś, czego potrzebujemy, e, bo to jest dużo lepsze, dużo wygodniejsze. No i prawda jest taka, że wiecie, później omija się te takie nieudane prezenty, które po prostu są no nietrafione. U nas właśnie tak to wygląda, że właśnie w ten sposób sobie działamy w naszej rodzinie i to jest fajne. U nas to się sprawdza, u nas to jest naprawdę spoko i to jest taka fajna alternatywa właśnie na to, żeby, żeby po prostu gdzieś tam te prezenty były udane i zadowolone.
Dajcie znać, kochani, jak u Was jest to z prezentami, jak, jakie Wy macie do tego podejście. Jeżeli Wam się podobał ten vlogmas, to słuchajcie, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was na Instagrama, na TikToka, słuchajcie, tam jest mnie dużo. Właśnie na TikToku robię live'y co czwartek, więc możecie sobie do mnie zajrzeć. Wiem, że są prośby a propos tutaj na YouTubie. Postaram się pomyśleć, ale nie obiecuję, że przed świętami będę w stanie to ogarnąć, bo to jest naprawdę skomplikowane, bardziej, dużo bardziej skomplikowane niż, niż z takim TikTokiem, gdzie po prostu klikam i już jest. No i co, kochani, tak naprawdę e, mój głos jest coraz gorszy. Ale tylko głos, co ciekawe. Mam lekki, lekki jakiś tam kaszel, ale tak naprawdę nic poza tym, więc to, to jest mega, mega śmieszne, e, że tak to wygląda. No ale cóż, trudno, żyjemy sobie, jest choinka, jest śnieg, po prostu jest taka pogoda, więc chyba trzeba się do tego przyzwyczaić i gdzieś tam nastawić na to, że no tak się zdarza i że to jest normalne. Herbatka się parzy, ja sobie wypiję herbatkę, staram się po prostu jak najlepiej, wiecie, funkcjonować, jak najzdrowiej i tyle. Ciepło się ubieram, ale powiem Wam, że przy tym odśnieżaniu to się namachałam. Trening mam z głowy, nie? Naprawdę było tego dużo, a i tak nie wszystko ja robiłam, bo część już była zrobiona, więc wiecie, więc ja przyszłam tak naprawdę, żeby pomóc w końcówce i no namachałam się, namachałam się konkretnie, ale dobrze, przynajmniej trochę ruchu, trochę świeżego powietrza, a chciałam iść na spacer, więc, więc sobie zaliczyłam akurat. No właśnie, mieliśmy dzisiaj mieć sesję zdjęciową, ale powiem Wam, że cały czas sypie śnieg po prostu i te zdjęcia nie wyszłyby w tym śniegu, jak on sypał. Fajnie było, gdyby nie sypał ten śnieg. Więc może jutro się uda, ale znowu z tym głosem nie jestem taka pewna, czy chcę iść. Ale myślę, że w tym tygodniu może uda nam się wybrać. No i co, kochani? Do zobaczenia jutro w następnym filmiku. No i dobrego dnia, wieczoru, popołudnia, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia. Pa!